Koksu. I dzisiaj jest odcinek specjalny, bo robimy wyzwanie o nową postać, czyli Griff.
Jej.
Na, pie- na pierwszy etap zadyma są y, n- najlepsze postacie Emz, B i Stu.
Ugh, did someone here unfollow me?
Dobra.
Powery powiedz, kur.
Star Powery do Emz zła karma, a do a gadżet Prin...
No to mam.
So...
Jedyny gadżet.
<laughs> Jedyny gadżet do Stu ten, który ma.
Do Stu, ten le, ten checkpoint, ten terapia
<laughs> Ten lew.
I niszczenie murków.
i przebicie. Przebicie.
Niszczę murki.
O, no tak, zapomniałam o tym gadżecie, on jest najlepszy.
A do B syropostop i szybkie przeładowanie.
Dobra.
Dobra, lecimy z grą.
Już jedną rundę wygraliśmy i to ledwo, bo ja lagi jeszcze wtedy miałam, co nie?
Tak.
No. I z ulta raz nie strzeliłem.
Dobra, lecimy. Dobra, mają Poco, to on będzie mniej zadawać.
Hashtag I'm so gonna win everything.
O, patrz, bo mają Edgara.
Dobra, już, już mam żółty strzał, ten dobry. O!
O, wreszcie się obudziła.
Chłopie, chłopie, patrz na podanie.
Edgar może zrobić wszystko źle. Źle.
Prawie go pokonałem. Leć, leć!
Dobra.
Uważaj, leć! Jest!
Jest! Gol!
jeden zero.
Okej, to jest bardzo duża szansa na mnie.
I'm so gonna win everything.
Ja mam ulta.
Dlaczego jest bardzo duża szansa na mnie? Bo ani razu nie użyłem gadżetu.
Ja też.
I podaj, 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 mam ulta.
Lecimy.
Dobrze.
Podaj, podaj.
Jest! Win!
Les!
Drugi win.
Ta emotka daje szczęście.
No, ewidentnie, to jest pociąg w górę.
Oh, did someone here unfollow me?
No, to też box taką taką.
Lecimy.
Ja, ja daję chyba naj...
Hihi.
Na, na, chyba
They say she's too wrapped up in herself.
Tutaj mój...
najlepszą.
Hashtag haters.
Pokażę wam na jednym z odcinków, jak
Take a chill pill.
Nie, nie, nie.
zrobić takie slowanie emotki.
Chill pill.
Jaki takiej?
Mm, chyba mam, moment,
Dobra.
They say she's too wrapped up in
zobaczę tylko.
Lecimy do
herself. Hashtag haters.
Ja tylko zobaczę.
kolejnej rundy.
Ja tutaj, bo mam... Dobra, nie mam. Dobra, dawajcie.
Let's go explore.
<laughs> Czekaj. Lecimy z tą.
Kurde, ga, kurde, mówi go, lub, róbcie got, róbcie gota, sam go nie robi. O nie, nie,
Dobra, lecimy.
Dobra, teraz
nie.
They say she's too wrapped up in herself.
będzie za Big Boxa runda.
Tak. Nita, Nita, Nita.
Mam mają.
Koksu, mówiłem ci, że będzie trzy zero.
Dobra, trzy zero będzie sto procent akurat.
Nani. Lecimy.
Let's go, go.
Oj, zlagowało mnie trochę, nie mogę się ruszyć.
Dobra.
Uważajcie tylko.
Hashtag winning.
Najlepsze miejsce na syropek.
Take a chill pill.
Z nami poleciała piłka.
O kurde, trudno.
Dobra, mamy gola.
Uuu, kurde.
Trudno, trudno.
Nie chwal dnia przed zachodem słońca.
No, no, to
They say she's too wrapped up in herself.
prawda. Denerwujesz mnie wszystkie
Dawaj.
Oni ogarniają, ogarniają.
Szybko mecz. Trzy piłkę.
Już celowałam do...
I'm only here for the
Lagi mam.
No, no.
trophies.
No Jezu, znów nie mogę się ruszyć.
To nic.
No pierwsza porażka, no to bardzo ciężko
I'm
Akurat tak...
będzie.
only here for the trophies.
Nie, ja byłem, jak nagrywałeś, już się udało. Dobra.
Dobra.
Ale i
I'm so
Lecimy.
tak, no,
Gotowość?
overpowered about this.
bardzo dobre.
Brakuje nam go, dobrych gości.
No.
No.
Ogarniają.
Okej.
O nie, mają M Z K, to jest
Mają Franka.
They say she's
minus.
M Z K to jeszcze
Ej!
too wrapped up in herself.
jest, da się znieść, tylko ten Frank.
Chill pill.
Frank, Frank jest najgorszy od
Frank.
Zombie by me.
Kok, kok, kościół.
Ja lepiej poświęcę na to, to
Leć, podaj, Jotek.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Łatwo?
Jeden zero. Easy.
They say she's too wrapped up in herself.
Dobra, mam ulta.
Hashtag haters.
Ja miałem ulta, otworzyłem.
Tego on.
Ole, ale luz.
Oh no, please rozwali mnie.
Trochę low. Bo...
Kok, kok, kok. Fajnie. Ele elegancko.
Bierz, Jotek, szybko.
Elegancko jest.
No.
Jeden.
Dobra.
To będę taki...
Dobra, uważaj, dawaj. Pomóż tutaj.
No kurde, pomagam.
Update my follow me?
Dobra, lecę do was.
Ja jeszcze pamiętam z Orbitika.
O no, to było...
No i...
By me.
To wtedy było najlepsze.
No tak. A raz, a Rafsa Star Power jeszcze niszczy.
Chill pill.
Znaczy Raf, Rafsa ult. Jest gol.
Sami
Dobra, wszyscy, wszyscy obok siebie otwieramy big boxy.
Już. Druga skrzynka. No i każdy. Przygotowane? Tak.
Dobra, moment. Dobra.
Przygotowujemy sobie. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Frank! Jest Frank!
Dobra, czy ja coś będę miał? Nie. Ale Frank!
Nowa postać!
Lol. Ty nie miałeś Franka?
X D. Nie, nie miałem właśnie.
Aha.
To, to było X D.
Ja, ja powiem tyle, że nie mam tylko e, dwóch chromatyków i legend.
Uuu, wreszcie. Tak chciałem Franka. Się wreszcie udało.
No, gratulacje, Franka.
Dziękuję.
Dobra, zmieniamy postacie.
Brock, Barley i Rico.
Biorę Broka, biorę Broka.
Okej. Okay. E, ogień i
Okej.
Albo nie, y,
ten gruby.
Ja kogo brać?
słuchajcie. Y, ja biorę Barleya jednak, bo Barleya mam w sumie
Na
Ja
dobrego brawler.
serwis Dynamike'a brać?
Broka, ja Broka. Nie. No gościu nie ma.
Jakie, jakie un... Moment.
My sobie mamy zapisane, które postacie są dobre na to.
Ten, ten.
<laughs> Zapisany iks de.
Dobra.
Okej, ale...
Kogo wybrać?
No ja biorę Broka, ty Rico dajesz.
Ja biorę Rico.
Rico, Rico Heta.
Lecimy.
Dobra.
Gdzie tu mamy Rico?
Ten od, od ściany, od ściany, od ściany.
O, dobra, tutaj. Od ściany.
No, Rico musi być od ściany.
Czy szybciej?
Moment.
Szybciej, dobra, jest
Bo tutaj nie ma pokazane,
I...
ściany.
gdzie Barley.
Nie, Barley ten do healowania i ten...
I jeszcze,
No wiem, ale gdzie Barley będzie stał.
i jeszcze ten gadżet.
Barley...
A Barley na środek, Barley na środek.
No Barley na środek.
Dmuchany zamek gadżet, Star Power.
Dobra.
To super, super skoczek.
Brock na lewo, Brock na lewo.
Gdzie?
A my bez Broka.
Gdzie?
No ja Brock.
A.
Super,
Ty, a ty wiesz, że jeszcze możesz mikrofon sobie podłączyć?
dobra. Mm. Lecimy. Gotowość, dawajcie.
Dałem.
Zawsze jak się stawia tą emotkę, to jest ciężko. Więc nie stawiajmy żadnych emotek może.
Moment. No racja.
No, bo ostatnio ciężko było.
Moment, bo no jeszcze nowa emotka.
Dobra.
E,
Y, y,
przepraszam, ja jakby to się nie chwaliłem.
uważaj, nie stawiaj emotki żadnej, dobra?
Przepraszam. Aha.
Ale X D Frank wyleciał.
No i to na odcinku nagrałeś to przecież.
No, to jest nagrane.
O nie.
Lecimy.
Dobra.
Kurde, co mam tam
Kto z przodu idzie? Ze środka?
Ja, ja idę środek, ja idę środek.
Nie.
Anka.
Oj no, dlaczego? Dlaczego?
Właśnie to jest to bardzo robię dobre. Ale spokojnie.
No pa jak mi ucieka? Pomóżcie na chwilę, chłopaki. Pomóżcie. No jeszcze kolejny gadżet, rozwalił mnie.
Lecimy z ulta.
Klepcie go, klepcie, klepcie. Ja rozwaliłem, rozwaliłem.
Dobra,
Ale, ale, jeszcze.
Okej, to, to akurat było easy.
Leć. Lecimy. Lecę do was.
Oh no, założyłem gadżet.
Jest, ale i tak wygrana.
Jest.
Jest wygrana.
Jest. Ja, ja uwielbiam, jak to ja rozwalę sobie to.
Lecimy. Druga partia już wygrana.
No fajnie. Jeszcze mam misję na napadzie X D.
No. Tyle pieniędzy będzie z tego.
Dobra, ktoś w klubie coś napisał.
Tyle kasy, jak, jak ja już mam prawie sześć ka.
O, jakoś robię.
Kogo by tu ulepszyć?
Dołączajcie do klubu Team Koksu.
Może w opisie sobie zobaczycie, co można zrobić, co ja będę robił.
Elo, Team Koksu. Jotek! Ty,
To jest aż
Jestem top
top pięć.
dwudziestu trzech
Piąty jesteś, a top dwa.
O kurde, wow.
członków i jeszcze nikt nie ma za dowódcy.
Oprócz Wojtanata.
No, oprócz Wojtanata.
Da, daję ci go to.
Jaki wulkan, moment. Ja tam żadnego wulkanu
Dobra, lecimy.
Co Gabryśka?
nigdy nie widziałem.
Ej, kto to Gabryśka? Ej, naprawdę.
No, dołączyła teraz.
Dobra, oj, Edgara mają. Bula.
I co on nam to może zrobić?
Ból będzie ciężko, bo on może tu wjechać z ulta.
Ma tu tank, tank.
Ale wy ciągle tych zwykle używacie, no to. A weź idź tam na Edgary.
Ja niszczę kogo? Bula próbuję.
Nie,
On
Aj! Ej, dobra, nie, przegrywamy to, przegramy.
o no.
No weźcie, ja właśnie mówiłem, bo y, tu masz Brock ma jakiś nobek.
Uuu, jeden.
What?
Łatwo.
Ej, bronimy teraz.
Łatwo.
Mocno trzeba bronić.
Łatwo.
Edgar tu zaraz nam wleci.
Albo zginął.
Dobra, Edgar.
Ból ma ulta, Ból ma ulta.
Tylko ma ultra, najgorzej. Teraz
Edgar ma ulta.
no użyj, no użyj. No nie no. Co rozwalił ten Edgar?
Błagam.
Damy radę, jesteśmy koksy.
Jest!
Jest.
Koksy.
dwadzieścia osiem mają.
Ktoś zostaje i broni, bo to...
Edgar ma ulta.
No i przegrana.
Przegrana, kurde. Kurde, ja nie mogę. Druga przegrana.
Mamy jeszcze inne konto.
Fuuu, słabo.
<laughs>
X D. Może, może ktoś weźmie tanka X D.
Mhm. Okej, Gena.
Kurde.
Uj.
Mają Gale'a X D, po co im tam Gale?
Dobra, lecimy.
Hej, ja idę lewo.
Gdzie?
Koksu, idź, idź prawo, koksu.
A, dobra.
No, hej, ej, ej, hold, hold, wrócam tutaj.
Wynocha. Hold.
Przeżył gadżet trochę.
Dobra, uwaga.
Dynamike'a mają, uwaga.
Chester nie rozwalił tego
Nie! Dobra. Broniłem własnym ciałem.
Nie no, zabij mnie.
Ja tylko mówię. Słabo.
Dobra.
No i koniec rozgrywek.
Nie. Nie na naszych innych kopca.
Jakie zadałem im tam mocno.
Pięć.
Nie tak powoli.
Kurde. No i się pożegnamy już na tym koncie, żeby zdobyć Griffa. pięćdziesiąt dziewięć gemów, żeby dokupić.
O kurde, aż pięćdziesiąt dziewięć?
Tak, trzy szanse. A już więcej gemów nie będę miał.
To jakoś trzech. No.
W sklepie, nie?
Yeah, boy. Kuba.
Nie rób tego.
No i się pożegnamy na tym koncie już. Dobra, idę na inne konto i się tam zobaczymy za chwilę. Dobra, jesteśmy już w kolejnej rundzie na innym koncie.
They say she's too wrapped up in herself.
Mamy, mamy złe postacie, ale...
Na tym koncie to yy, od, robiłem odcinek, otwieraliśmy
Hashtag winning.
Ale ładnie.
Tak, i ulepszyliśmy ją na dziesiątą moc.
Hashtag I'm so.
Dobra, już jeden gol mamy.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Tak.
Ej, w ogóle nie było żadnej reakcji na gola. To było piękne.
Uuu, jeszcze bij zniszczyłem. Ładnie.
Dobra, oni mają protarę jak w ogóle.
Bierz. Rotarę.
They say
<laughs>
Chociaż w sumie nie.
she's too wrapped up in herself.
Dobra, lecimy.
Hashtag haters.
On mi trafiło. I pa, a, a my mamy promocję.
Try my new perfume.
Jeszcze na blisko rotary podchodzisz.
Kurde, bo ja jestem Tara.
Teraz do drugiej.
Tylko może nie robić.
A, spowolnienie, no.
Ja ciągle jestem na blisko do Tary, bo ja jestem Tara.
Uuu, ma nawet tą emotkę. O kurde.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Tarę zniszczyłeś mojego. Aż na, na serio ten gadżet, y, ten gadżet go
Jeszcze trickshoty.
Hashtag winning.
on y, ulecza?
Co ty zrobiłeś, Edgar? Ja mam lagi!
Nie, nie uleczy. Dobra.
No kurde!
Było powiedzieć, że masz lagi, no chłopcu.
Kurde.
To było mówić.
Zaraz nam strzelał gola.
I'm only here for the trophies. Hashtag I'm so gonna win everything. Try some zombie by me.
Bo się skończyło.
Bierz piłkę, Edgar. Oni mają bite, to jest, to jest ciężkie. Kury.
Ej, Edgar był obok mnie.
They say she's too wrapped up in herself.
Czemu na sekundę do krzaczków i mimo, że niego rzuciłam łukiem?
Hashtag haters.
No fuck! Ja nawet atakować nie mogę.
Try some zombie by me.
Dobra, zrobiłem.
No i tak będzie już.
No nie.
Dobra, jest wygrana winek, łatwo. Jest.
Kurde, no chciałam gola strzelić, no.
No i zwycięstwo numer jeden na tym koncie.
O, co zrobiłem?
Does someone here unfollow me?
O, misję.
<laughs>
O, jakie ja mam lagi.
Dobra, lecimy.
Ej, y, dzisiaj y, taka, taka ciekawostka.
Ale lagi. O kurde.
O kurde, ale lagi.
Dzisiaj powinniście wbijać trzydziesty trzeci poziom w karnecie. A ja mam zaraz czterdziesty piąty.
Hmm.
Bo to, wiecie, jeden dzień, jeden poziom karnetu powinien być.
No, ja tak nie robię.
Ja, ja wbijam wszystkie poziomy naraz. Czyli, ale to wbijam.
Dobra, lecimy.
No czekaj, jakie ja mam lagi.
O kurde.
Dobra, o nie.
Spike.
I'm only here for the trophies.
Spike jest Spike na
Gotta get rid of that.
Ale na niego.
A ja go zabiłem.
I will destroy you! I won't like your next post!
Aha.
Jeden, trzydzieści sześć.
D.
I'm so overpowered. A potion.
Dobra, i
Spike. Dobre! Jak y, podchodzisz na blisko do Emz, to od razu ją atakuj, bo później no to już słabo z tobą.
no. Emz na daleko jest lepsza.
Gotta get rid of that smell.
O,
I
ja
Gol. Jest.
Jest, no laga.
I'm only here for the trophies.
Ja w ogóle nie mam. No mój internet. Tylko zasięg słaby. Jednak na zasięgu.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Time for a detox.
Gol. Jest gol.
Jeszcze Trixeta telefonem wygląda.
Lecimy. O, zaraz będą dwie misje zrobione.
Does someone here unfollow me?
Po tej, po wygranej tej.
They say she's too wrapped up in herself. <laughs> Hashtag haters.
Czekajcie.
Dobra, czekamy na uważaj.
Jakiego uważaj? To teraz mi się nie da.
Dobra, jesteśmy znowu.
Hashtag I'm so gonna win everything.
No to jest błąd połączenia.
Trz- I trzecia runda. Czekamy na razie na uważaj, inaczej mówiąc Caroline.
Inaczej mówiąc Dawid.
<laughs> Dawid.
A, a Dawid to było z pranków na moim koledze, którego pozdrawiam.
Inaczej mówię uważaj.
Serdecznie.
Cięcie się robi, jak ktoś kogoś woła. W D.
Dobra.
Dobra, już.
No to co? Dawid?
Ale w ogóle taka ciekawostka. Wiecie, czemu się robi cięcie, jak ktoś cię woła? Jak ja kiedyś oglądałam, jak ktoś nagrywał Lucky Bloki, to normalnie w tle było słychać. Ja go przez przypadek zasubskrybowałam i wtedy miałam cztery lata i potem płakałam, bo nie wiedziałam, że to da się cofnąć i że to nic złego nie robi. I czajcie bazę. Tam w tle było słychać. Brianku, y, chcesz coś y, do... Chcesz amciu? A chcesz piciu? I to tak dosłownie, dosłownie tak brzmiało.
O kurde.
I to było piękne.
Mm, czekamy jeszcze na Dawid.
Dobrze.
Zrobimy takie krótkie cięcie.
Dawida! No dalej fajnie.
Jesteśmy na jednej rundzie w nagrodzie. No tam kilku rundach w nagrodach.
Dalej tam Dawid nie wróci. Ciekawe tego nie wróci.
No. Bo Dawid y, musiał na... Bo Dawid nie miał internetu. To był minus. Dobra.
Nie wiem.
M Z zniszczona. Nie wiem, czemu w ogóle mówię M Z zamiast M.
No tak lepiej brzmi.
No. Tam jest Surge. Widziałem. Kurde, zginąłem. Dobra, gdzie jest? M.
Ja jestem widzę, to ja też to widzę.
Hmm.
Tak, widzę ogień.
Jest ogień, co? X D. <laughs> Zniszczy ogień, ja walę. Jak uciekł ci? O kurde. Jak ci uciekł ten Darryl. Darryl Wilde.
Jestem Daryl. Daryl Wilde, który wykorzysta
<laughs>
Ale to nie to nie nie zabił po prostu animacji.
Nie, postać zwierzęta, zwierzęcia jakiegoś.
I raz, i dwa,
Jest rak. Bo, no. Ale mogliby takie, no, no wiesz, więcej takich zwierząt.
no, dosłownie zwierzęta, które powinny czterech latach. Jeżeli jak to, nie było o
Baza. Łatwo. trzydzieści osiem do dwudziestu sześciu. O, dwie misje mamy zrobione.
Leon.
Nie, wyjście.
Zrobiłem sobie leczenie.
Ja mam dwie misje zrobione na tym koncie. siedemset dziewięćdziesiąt. Dwie nagrody. dziesięć gemów to tam. To nic i Big Box.
I takie Leon.
No to by było dopiero. No mam prawie... Y, no muszę zag y, zagrać ponownie opcję użyć. Dwa razy.
Dobra. Ja Dynamike'a wziąłem.
Potem sobie zagram może na kandydacie dnia.
Dobra. Bo ja jeszcze mam misję, żeby wygrać. Tutaj.
Dobra. Dobra, lecimy, lecimy.
Ale biedny Dawid na internecie. No, nie Dawid, od razu wam mówię. Przecież my tak sobie żartowaliśmy.
Wow, so much heat!
Tak sobie chciałem nazwę zrobić.
A nie, bo um, Dawid to jest kilka
Nie wiem, czy podeszłem do Jessie Nagli.
Wow, so much heat!
Fajnie. Fajnie jest.
Time to hibernate.
Ja walę.
Penny mnie zabiła.
Muy caliente!
Co?
No.
Serio?
Wow, so much heat!
Czy nazywasz Edgar?
Wiadomo dlaczego.
No. Ja jestem, bar- ja jestem bardzo dobry, dużo, dużo ma postaciami. Dużo jest postaci. No.
O, pan Dawid wrócił już na internet.
Jestem dobry. No i... Ale nie fartu.
No przegram, bo przegrałem.
No, jednak to będę przegrali.
Tak nie wiadomo.
O, rzeczy się podpaliłem.
No, pewnie pewnie.
Podpaliłem Penny prawie.
Dobra, uciekamy.
X D.
Damy, damy radę. Pięknie.
Ale ich porobiłem teraz. Pa!
Ja też muszę się rozstawić na
Wow, so much heat!
Dobra, ja na filmie uciekamy. Nie ma to jeszcze.
Ja zrobiłem trochę
<laughs> Ja tak górą, to muszę zobaczyć.
Nie. Misja za pięćset.
And the burning continues.
E, a ty nie miałeś wędrówkę?
A no, X D. Dwie, mam dwie, y, dwie rzeczy. Ma skrzynka i Big Box.
Ej, a ty co miałeś kupiłem?
Otworzyłem te dwie rzeczy. Później nie wiem. Czekaj, bo muszę raz na zadymie, ale to nie.
Uuu, potem duo, potem duo.
Ej, teraz biorę inną postać.
Dobra, potem duo chyba nie ma
Uuu, na zbiory klejnotów mam dużo misji. Bardzo dużo, trzy misje.
Dawid poszedł.
Więc X D. Dobra.
Ten film ma już siedem minut.
A mój dwadzieścia cztery X D. <laughs> Dobra. Kończymy już ten odcinek na dzisiaj.
O nie.
Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!
Ja się nie ten film.